Halo, Jim, z tej strony Batman. Mam ważną sprawę do ciebie.
Co się stało?
Wysłałem mojego drona, aby śledził Husha. Okazuje się, że Hush znalazł już zbiegów z więzienia.
Ale przecież miał nas poinformować, kiedy ich znajdzie.
Jim, wiem, że długo mnie nie było, ale to chyba nie jest powód, żeby mu ufać.
No dobrze, Batman, to wyślij mi adres i pojedziemy sprawdzić.
Przyjedź sam. Wolę, żeby policjanci popierający Husha nie przyjeżdżali.
A więc to tutaj? Na to wygląda, chodźmy. Zaraz, zaraz, tu jest tylko pingwin. A gdzie reszta?
Hehe, no witaj, witaj, Hush.
Co? Ale jak to? Mówiłem, że z tym Hushem jest coś nie tak.
Pingwin, jak przebiegła ucieczka?
Doskonale, gdyby nie ten klucz od arsenału, który mi dałeś, to byśmy nie uciekli.
Czy reszta jest w bezpiecznym miejscu?
Tak, tak, spokojnie, do dalszych realizacji mojego planu zaraz przejdziemy.
Przejdźmy do ważniejszych spraw.
Jak on nas znalazł?
Batman.
Nie wierzę w to, co zrobiłeś, Hush. Twoje metody działania mi nie odpowiadały, ale to, co zrobiłeś teraz, jest niewybaczalne.
To nie jest tak, jak myślicie. Ech, chciałem to zrobić po cichu, ale nie daliście mi wyboru.
Dosyć. Gordon, zakończmy to.
Ty nic nie rozumiesz. Zawsze musisz wtrącać się w nie swoje sprawy.
Ratowanie miasta przed takimi jak ty jest moją sprawą.
Wyobraź sobie, że też chcę uratować to miasto.
Dosyć tego, Hush.
Komisarzu, poczekaj, ty nic nie rozumiesz.
Jim! Odłóż to. Nie zabijaj go. Ten człowiek oszukał całą policję, oszukał mnie i całe miasto. Miałeś rację, Batman. Nie popełnię tego samego błędu i nie zaufam byle komu. Wiem, ale nie rób tego. To naprawdę nie jest powód, żebyś go zabijał. Jeżeli to zrobisz, to staniesz się mordercą. Dokładnie tak jak on. Ech. Masz rację, Batman. Gordon, nie! Nie!
Ech, komisarzu, jesteś tak samo słaby jak Batman. Ja bym strzelił.
Jak mogłeś? Trzeba wezwać karetkę, on się wykrwawi.
Dobrze, ale pod jednym warunkiem. Pingwin, idź do pozostałych przestępców. Ja się zajmę Batmanem.
Ech, dobra, tylko zrób z nim coś, żeby nam znowu nie zepsuł planu.
Chodź ze mną. Teraz.
Myślałem, że twoim celem było zabicie przestępców, a nie ich uwalnianie.
O, wiesz, w więzieniu zabronili mi dokonać na nich egzekucji. Ale teraz nic nie stoi na przeszkodzie. Ale nie rozmawiajmy o mnie. Batman, jeżeli nie chcesz, żebym zakończył żywot Gordona, to spełnisz moje żądanie.
A mianowicie?
Zdejmij tę maskę. Chcę zobaczyć, kogo zabiję naprawdę. No chyba że jesteś w stanie poświęcić życie Gordona, żeby zachować swoją tajemnicę.
Nawet nie waż się ruszać Gordona.
Bruce? Bruce Wayne? Nie wierzę. To ty? Pewnie mnie nie poznajesz przez te wszystkie bandaże. Nazywam się Tom.
Tom? Ale myślałem, że nie żyjesz.
Cóż, było blisko, ale twój znajomy agent Mark wziął mnie ze szpitala i uratował mi życie. Gdyby nie ta jego technologia, to bym w ogóle nie mógł się ruszać ani mówić.
Ale dlaczego? Ze szpitala podali mi informację, że nie żyjesz.
Oficjalnie Tom zginął, ale nowym agentem miał zostać Hush. Pracowałem dla niego dość długo, a potem dowiedziałem się, kim jest naprawdę. Znasz moje nastawienie do przestępców, dlatego od tamtej pory postanowiłem krzyżować wszystkie jego plany.
To ty zabiłeś Harrisona.
<laughs> Brawo, Bruce! No w końcu! Gdyby nie ja, to by was wszystkich wysadził. Uratowałem wam życie. A dzięki mnie Harrison nie zdążył powiedzieć Markowi, gdzie ukrywa się Bane. Dzięki czemu Mark nie zdobył tego serum nadludzkiej siły. Widzisz, Bruce? Jedno zabójstwo, a tyle korzyści.
Rozumiem, że po tym, co zrobili ci przestępcy, chcesz teraz wszystkich wybić. Ale to nie jest dobra droga.
Mam ci powtórzyć, ile dobrego wyniknęło z tego, że zabiłem Harrisona?
Nieważne. Tom, posłuchaj, byliśmy przyjaciółmi. Nie musisz sobie radzić z tym sam, mogę ci pomóc.
Jestem Hush i naprawdę nie chcę kończyć z tobą przyjaźni, Bruce, ale stoisz mi na drodze, a muszę dokończyć to, co zacząłem.
Tom, to, że się przyjaźniliśmy, nic nie zmienia. Nie jesteś już tym samym człowiekiem. Dlatego cię powstrzymam.
To się okaże. Do zobaczenia, Bruce.